To jest taki specyficzny turniej, ale to ludzi jednak też w jakimś stopniu tam rajcuje, jak że tak powiem, bo u nas nie ma kategorii. Gramy najpierw kategoria ta może dzieci, młodzieży, która jest preliminacją przedwstępną, najlepsi, najsilniejsi z tego przechodzą do turnieju głównego, gdzie grają ludzie. Na przykład w turnieju głównym był ten młody nasz as, który jest jeszcze w pierwszej klasie, ale byli ludzie, którzy mają około siedemdziesięciu lat. No dzisiaj akurat wygrał pan Żukowski, który w ogóle walka była bardzo twarda do ostatniego turnieju z panem Dąbrowskim akurat. Zwycięzca dzisiejszego turnieju został zwycięzcą ogólnym. Także pan Żukowski z Sokółki przed panem Dąbrowskim z Zadwoczan. My ciągle prowadzimy jakoś tam nabór młodzieży do sekcji, ćwiczymy, założy, odnowiliśmy nową sekcję przy Goku. Także już sukcesy mamy, bo w kategoriach skrzatów, skrzatek odnosimy znaczące chyba sukcesy, bo są medale na wojewódzkich zawodach. I myślę, że będziemy to kontynuowali, choćby dla tych dzieci. No, niech jest okazja spotkać się ze starszymi, doświadczonymi zawodnikami. Gdyż ci, co tu grają najlepsi, to są naprawdę zawodnicy już ligowi, którzy grają w tej trzeciej lidze naszej, gdzieś tam w drugiej już mają swoje epizody.
To finał czwartego Grand Prix w tenisie stołowym. Mamy ponad stu zawodników w wieku od sześciu do siedemdziesięciu lat. Turniej tenisowy cieszy się coraz większą popularnością, coraz więcej osób przyjeżdża z całego województwa, ale również i z zagranicy, bo mamy zawodnika z Hiszpanii, mamy zawodniczkę z Francji. E, to są wolontariusze, którzy pracują na co dzień właśnie w Suchowoli. No i przede wszystkim podtrzymujemy nasze tradycje związane z tenisem stołowym. Od wielu, wielu lat zawodnicy z naszych szkół, naszej gminy osiągają najlepsze wyniki w województwie, również w lidze tenisa stołowego i cieszymy się, że możemy również zarażać tym sportem innych. A praktycznie dzisiejszy finał Grand Prix w tenisie stołowym to początek dużych wydarzeń sportowych, które nas czekają w tym roku, bo już za miesiąc, dwudziestego siódmego maja, zapraszamy na kolejny Kross Trzeźwości. Tym razem odbędzie się on ulicami Suchowoli. Zapraszamy serdecznie.